Panie Adrianie, myśli pan, że ktoś przyjedzie?
Nie mam pojęcia. Na pewno ktoś przyjedzie, ale już się nie stresuję tak jak w zeszłym roku. W zeszłym roku się stresowałem, w tym roku. Poza, poza tym, patrząc na te widoki, nie można się stresować. Motocyklowe powitanie wiosny na Głodówce to taka nasza tradycja. No dobra, może nie do końca tradycja, bo dopiero raz żeśmy ją witali. I w tym roku padł pomysł, żeby powitać ją tutaj w pierwszy weekend wiosny drugi raz. Miejsce nietypowe, najwyższe w Polsce, wysokość tysiąc sto dwadzieścia metrów nad poziomem morza, schronisko Głodówka z przepięknym widokiem na Tatry, które witały zjeżdżających powoli motocyklistów. No, oczywiście tradycyjnie znowu myślałem, że osób za dużo nie przyjedzie, bo poranek był bardzo chłodny, zaledwie cztery pięć stopni, ale motocykliści to twarde chłopy i twarde dziewczyny, bo tych również nie brakowało. No i faktycznie motocykli zjechało się bardzo dużo. Koledzy i koleżanki z różnych miejsc, nie tylko Podhala, bo przyjechały ekipy z Podkarpacia, ze Śląska, przyjechały z Mazowieckiego, z Warszawy, nawet ze stolicy. Kolega przyjechał na skuterze, żeby było śmiesznie. I tym trochę zawstydził niektórych, bo jednak z naszych tutaj podhalańskich motocyklistów niektórzy nie odważyli się maszyny wyciągnąć, ale też nie było takiego ciśnienia, bo nasze spotkanie wiosenne odbywa się, można powiedzieć, bardzo na luzie, bez żadnych dodatkowych atrakcji. To po prostu taka okazja, żeby spotkać się, popatrzeć, zobaczyć po tych kilku miesiącach, popatrzeć na motocykle, popatrzeć na motocyklistów, zobaczyć, kto co mu, kto urósł bardziej, kto ma coś przy motocyklu nowego przez zimę zrobił, czy jakieś olejarki, uchwyty i tak dalej, i tak dalej. A motocykli też fajnych nie brakowało, bo koledzy z Krakowa przyjechali na nowych Triumfach i na Triumfie Rockecie tysiąc, dwa i pół tysiąca pojemności, więc naprawdę solidny motocykl. Fajnie Was było wszystkich zobaczyć, naprawdę bardzo się cieszę, że nam się znowu udało w taki trochę zaplanowany, spontaniczny sposób to zrobić. Zaplanowany dlatego, że już wiecie, że pierwszy weekend wiosny na Głodówce to się spotykamy, a spontaniczny dlatego, że ze względu na to, że jest wczesna wiosna i u nas tutaj mogą być jeszcze śniegi, to też nie zawsze wiadomo, czy ten, czy ten zlot, czy to spotkanie się uda, ale tym razem się udało i znowu mamy dużo szczęścia, ponieważ już na dzisiejszy wieczór prognozy zapowiadane są bardzo słabe, ma się pojawić jakiś, jakiś deszcz ze śniegiem, śnieg, także znowu będzie biało, ale myślę, że akumulatory Wam się wszystkim udało podładować i te w motocyklach, i te w środku, które macie wewnętrzne, także bardzo, ale to bardzo się z tego cieszę. Nie wiem, ile było motocykli, na pewno kilkaset osób było.
Do każdej szarlotki i do każdej kiełbaski dostawaliście takie smyczki. Mam nadzieję, że wszyscy odebrali. Smyczek poszło trzysta, więc powiedzmy, że liczmy, że tak około trzystu motocykli było, chociaż też wiem, że nie wszyscy te smyczki brali. Bardzo się cieszę, że kolejny raz nam się udało. Bardzo się cieszę, że kolejny raz plac przy schronisku na Głodówce wypełnił się motocyklami i mam nadzieję, że w przyszłym roku również będzie podobnie i że znowu nam aura będzie przychylna dla nas i nie będzie sypać ani padać. I oczywiście wielkie podziękowania również dla schroniska Głodówka, które nas tutaj gości i zawsze na motocyklistów czeka z otwartymi ramionami, z otwartą kuchnią e, i z otwartymi pokojami, bo również tutaj możecie sobie pokój wynająć i zostać na dłużej. Tylko ostrzegam, że pokój z takim widokiem pięknym, no to zachęca do kolejnych przyjazdów, więc jak już raz tutaj zostaniecie, to już będziecie przyjeżdżać co roku. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście, dziękuję bardzo, że pamiętacie o tym spotkaniu, za wszystkie miłe słowa, za spotkania. Za mną już plac pusty, został tylko motocykl mój i Bartka. Bartek smutny siedzi. Dzięki, Bartuś, za pomoc. <laughs> A teraz idziemy się mamy jeszcze przejechać kawałek, a ja ruszam sobie w ciepłe kraje, skąd Wam będę coś tam wrzucał, bo u nas kolejne dwa tygodnie mają tutaj być słabe, ale to zobaczycie wkrótce. W trasę wyjechałem około godziny dwudziestej drugiej. Dosłownie już kawałek za Jurgowem zaczęło padać i tak padało przez całą trasę. Nocnej drogi Wam nie pokazywałem. Dojechałem do granicy z Węgrami, obudziłem się, to niestety też padało. Zostałem przy jakiejś stacji benzynowej, tam spałem. A te dźwięki, które słyszycie gdzieś tam w tle, to kawa, która się już szykuje, bo nadszedł kolejny dzień deszczowy, smutny, ale piękny, bo w trasie i to najważniejsze. Śniadanko, trochę pracy, już się woda na kawę gotuje i trzeba ruszać w dalszą drogę. Powiem Wam, że przydaje się maszynka w samochodzie, chociaż całą dodatkową kuchnię mam z tyłu, to przy takiej pogodzie jak dzisiaj, no to z tej kuchni za bardzo korzystać się nie da, szczególnie tak na szybko na parkingu, no bo leje niemiłosiernie, co chwilę leje, wieje, więc bez sensu, a tak to sobie na szybko coś można w samochodzie ugotować, usmażyć, podgrzać, także bardzo fajna sprawa. A lać lało w zasadzie cały czas, przez całe Węgry.
Lało, najpierw lało, a potem potężnie wiało, jak się dojechało, jak dojechałem w stronę Balatonu, ale tam zawsze wieje, tylko zależy w którą stronę. Dzisiaj wiało z każdej strony, więc jechało się do kitu, no ale te ulewy momentami były potężne, więc no taka troszkę ciężka trasa i trochę się cieszyłem, że jednak nie jadę motocyklem. A tym razem kupiłem winiety wszystkie dobre, to znaczy winietę e, chyba D jeden na samochód, e, czy D dwa, już nie pamiętam. Kosztowała osiem tysięcy, osiem tysięcy e, tych forintów ich nich i do tego przy, przyczepa, czyli winieta U, która kosztowała pięć tysięcy pięćset forintów, czyli razem kosztowało trzynaście i pół tysiąca forintów. No wściekle brzmi ta wartość, ta, ten, ta ilość tych pieniędzy, ale to jest około stu siedemdziesięciu złotych naszych polskich. Czy to dużo? To są winiety dziesięciodniowe, więc przez dziesięć dni mogę jeździć. Oczywiście będę jechał tylko przez dwa dni, czyli w jedną i w drugą stronę. Ale i tak jest to mniej niż jakbym miał jechać nad morze, więc dlatego zdecydowałem, że tę winietę zakupię. No poza tym, no czas to pieniądz, też to powtarzam podczas każdego wyjazdu. Chciałbym jechać poza autostradami, to pewnie bym jechał kilkanaście godzin dłużej, a tak to raz, dwa się śmignie i dojedzie. Szczególnie, że przy dzisiejszych warunkach, no to lepiej sobie jechać spokojnie autostradą. Chociaż też parę wypadków było, ale na szczęście z drugiej strony jakoś tam się udało ominąć te korki. Chorwacja przywitała mnie troszeczkę lepszą pogodą i oczywiście otwartymi bramkami. Takie nietypowe trochę, bo kto z Was jechał na Chorwację, czy do Chorwacji, to wie, jak to wyglądało, że tu się czasami spędzało dość długi czas w tych korkach, a teraz elegancko wszystko pootwierane, aż tak nietypowo, ale fajnie, mnie to bardzo cieszy, bo, no bo <laughs> Europa jest wspólna, więc powinniśmy tak sobie właśnie podróżować. Ale oczywiście zaraz za granicą znowu pojawiła się ulewa i to taka niemiłosierna z jakimiś kulkami gradowymi, takimi drobnymi. No taka pogoda, taka pogoda, marzec, dwudziesty siódmy dzień marca, także w marcu jak w garcu, a idzie kwiecień, a tam to dopiero się będzie <laughs> działo. Mały postój na pierwszej stacji zaraz za granicą, jakieś sześćdziesiąt kilometrów od Zagrzebia. Postój dlatego, że zawsze na tej pierwszej stacji kupuję sobie kartę SIM, bo są prawie zawsze dostępne. Kupiłem kartę dwadzieścia giga, Net to go, tak się nazywa, za dziesięć euro, bo w Chorwacji już są euro, ale podane też są kuny, więc nie wiem. Chciałem, wziąłem ze sobą, znaczy miałem wziąć ze sobą kuny, żeby je wydać, ale niestety nie wziąłem, więc trudno, trzeba będzie znowu wrócić tutaj. Pierwszy postój, jak widzicie, słoneczko, trochę wieje od czasu do czasu, no ale z tyłu patrzcie jak czarno, niestety.
Ale tutaj nam się ładnie, nam, mnie się robi tutaj, woda na kawę się gotuje, trochę poprzystawiana, a tutaj z domu wzięty obiadek, czyli jakieś kotleciki od mamy i bardzo dobre serki ze schroniska Bukowina, z Bukowiny Tatrzańskiej. Kawa będzie za chwilę, Himalayan już suchy, no troszkę go tu domoczyło, ale ten motocykl zmógł na przyczepie już więcej niż nie jeden na kołach podczas jazdy. No, parking puściutki, nie ma nikogo praktycznie poza dosłownie dwiema ciężarówkami, jedną osobówką. A jak jesteście w sezonie w tych okolicach, to wiecie, co się tutaj dzieje. O tym, jak nieprzewidywalna pogoda może być w Chorwacji wiosną, niech świadczy to, że dosłownie przed chwilą stałem w słoneczku. Zmienił się kierunek wiatru i wszystko to, co mijałem wcześniej, przyszło teraz. I pada taki drobny deszcz ze śniegiem, coś takiego, takie drobne kulki. I temperatura spadła do jakichś dwóch, trzech stopni. Nieprawdopodobne to jest. To jest dosłownie kilka, ile to dziesięć minut zdążyłem sobie kawę tylko zalać, nawet nie zdążyłem zjeść. No taka jest właśnie wiosna w Chorwacji, także zaraz jadę, a potem wam opowiem co i jak z tą Chorwacją w ogóle. Słyszycie burzę? Jeszcze tego brakowało. Pięknie jest. Jedź do Chorwacji, mówili. Będzie ciepło, mówili. Jak się domyślacie, kolejne sto kilometrów również było w deszczu i ulewach, ale już nie będę wam tego pokazywał. Przejechałem sobie w międzyczasie dwa razy przez bramki autostradowe, płacąc w sumie dziewiętnaście euro mniej więcej. Wszystko napiszę w podliczeniu. A teraz jestem w miejscowości Karlovac i po siedmiuset dwudziestu pięciu kilometrach od domu mniej więcej e, tankuję. Paliwo tutaj jest o dziesięć mniej więcej eurocentów tańsze niż na autostradzie. Nie jakoś tam strasznie dużo, duża różnica, ale bak mam akurat puściutki, bo już na rezerwie jechałem. I dalszą drogę jadę starą jedynką, rezygnuję z autostrady. Nie ma to jak zatankować siedemdziesiąt dziewięć i pół litra w osiemdziesięciolitrowym zbiorniku. Także mi zostało pół litra tylko. Super. Ale mam za oczywiście zapas zawsze, bo jak wiecie, yy, przezorny zawsze ubezpieczony. Mam dwadzieścia litrów yy, tego yy, ropniaka z tyłu. Także dwa kanistry są. Idę płacić i w drogę. A droga, którą wybrałem, prowadzi z okolic Muzeum Wojny Ojczyźnianej, o którym opowiadałem wam w odcinku wakacyjnym, i prowadzi tak zwaną starą jedynką, czyli starą drogą łączącą tę część, czyli okolice Zagrzebia, okolice miejscowości Karlovac z, ze Splitem, z Zadarem, gdzie się właśnie dzisiaj udaje.
Droga trochę zapomniana, ale bardzo fajna, motocyklowa. Już kilka razy Wam ją polecałem i polecam ją tak, tak samo dzisiaj. No niestety mnie się trafiła, trafiły warunki takie, jakie się trafiły, ale i tak było bardzo przyjemnie, bo przynajmniej nie trzeba było za nią płacić, więc to jest taki plus. A dlaczego w ogóle tę część o Chorwacji zostawiłem sobie razem z rozpoczęciem sezonu? Bo i na Głodówce, na Głodówce witaliśmy wiosnę i ja też próbuję tę wiosnę powitać właśnie w Chorwacji. A poza tym wiedziałem, że na pewno o czymś nie powiedziałem podczas podsumowania tego spotkania na Głodówce, dlatego chciałem powiedzieć, że przede wszystkim bardzo serdecznie Wam dziękuję za wsparcie zbiórki dla małej Wiktorii na leczenie i rehabilitację dziewczynki. Wiecie, jak to jest, no nie powiem, ile pieniążków zebraliśmy, bo urzędnicy zamiast garnąć się do pomocy, to zaraz się będą garnąć do rozliczania tego i sprawdzania, ale naprawdę zebraliśmy bardzo fajną kwotę, która pomoże na pewno w leczeniu i, i w tym, żeby Wiktoria wracała do zdrowia. Za to bardzo Wam serdecznie dziękuję. I przy okazji, jadąc sobie dzisiaj, tak pomyślałem, że jak będziemy widzieli, że warunki są złe w następnym roku albo w kolejnych, to możemy zrobić coś na zasadzie takiego powitania, z, z może spotkania z jakimiś podróżnikami motocyklowymi. Myślę, że coś wymyślimy i że będzie fajnie i że fajnie tą wiosnę zawsze będziemy na Głodówce witać, bo dopóki nas Głodówka będzie chciała tam widzieć, to myślę, że tam będziemy sobie przyjeżdżać. A mój plan na tegoroczną Chorwację jest bardzo krótki, bo planu nie ma. Tak naprawdę jadę dzisiaj w stronę Zadaru. Bardzo są niekorzystne prognozy i stwierdziłem, że nie będę planował nic. Chciałbym pojeździć troszeczkę po szutrach, troszeczkę po, e, poodwiedzać tereny, które już, w których już byłem sam i z Bartkiem w zeszłym roku, e, i znaleźć kilka nowych dróg, bo ja po każdej, po każdym wyjeździe mam na każdą odwiedzoną pineskę mam trzy kolejne. No i tak samo tutaj znalazłem kilka fajnych dróżek, które chciałbym zwiedzić. Czy pogoda pozwoli? No zobaczymy. Na pewno liczę, że jadąc w stronę wybrzeża jakiś zachód słońca zobaczę, no bo to na pewno mi poprawi humor. Chociaż już słyszę w radiu, że bura, czyli ta bardzo silna wichura, spowodowała zamknięcie tunelu Sveti Rok i zamknięcie części magistrali. Dlatego bardzo się cieszę, że wybrałem właśnie tę drogę, bo tutaj praktycznie zawsze można jechać i najczęściej tutaj jest deszcz, a na wybrzeżu może i będzie cieplej, ale będzie strasznie mocno wiało.
A ten dzisiejszy odcinek kończę wyjściem z samochodu, ale pewnie nic nie będziecie słyszeć, jak, jak wyjdę, bo chcę wam troszkę chociaż pokazać, jak wygląda bura. Chociaż ja jestem w takim miejscu, gdzie nie ma głównie tego wiatru, to znaczy to jest boczna część Welebitu, skąd ten wiatr schodzi, ale myślę, że zobaczycie i usłyszycie, tylko czekam, aż przejedzie auto. I tu się z wami pożegnam, trzymajcie się, no i zapraszam do następnego odcinka i zobaczymy, czy będzie troszkę lepiej. A to te dźwięki, które powinniście słyszeć, to są elementy samochodu, które drgają na wietrze. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. A teraz idziemy zobaczyć, jak wygląda bura, żeby mi tylko drzwi nie urwało.